Zastanawiałeś się kiedyś, na czym polega różnica między sklepem, który robi milionowe obroty i rośnie o kilkaset procent rok do roku, a takim, który ledwo wiąże koniec z końcem? Są trzy podstawowe elementy marketingowej układanki, które są niezbędne do dobrego funkcjonowania takiego biznesu. Po pierwsze, musisz sprowadzać odpowiedni ruch w odpowiedniej ilości i to jest ten element, który łączy jeden i drugi rodzaj sklepów. Ale te, które nie odnoszą sukcesów, zapominają o dwóch mega istotnych rzeczach. Po drugie, ważne jest, aby wiedzieć, co jest istotne dla klienta, czyli jaka jest przewaga, którą możesz zakomunikować na swojej stronie, która spowoduje, że ten klient zdecyduje się na zakup właśnie w Twoim sklepie. I po trzecie, jeśli klient się nie zdecyduje, to musisz mieć mechanizmy, które spowodują, że klient nie zapomni. Wróci, zobaczy maile przypominające o porzuconym koszyku, o oglądanych produktach, o dosprzedażach, zobaczy maile przypominające, że być może skończyły się jakieś produkty i należałoby wrócić do sklepu. Więc te sklepy, które osiągają sukcesy, mają właśnie te dwa dodatkowe elementy. Jak to wszystko połączyć w całość? Co jest istotne, co możesz sobie darować? O tym będę opowiadał na moim najbliższym webinarze. Pod spodem masz link do zapisu i datę. Zapraszam Cię serdecznie, Mariusz Przyszczewski.